Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. W tym krótkim filmie chciałbym pokazać wam, jak zdobyć chiński pancerz maskujący w Fallout New Vegas. Mimo że gra nie jest najnowsza, to jednak nie wszyscy wiedzą, jak go znaleźć, dlatego przychodzę z pomocą. Najłatwiej zrobić to tak. Gotowe. Możecie spierdalać. Żartowałem. Wy, drodzy widzowie, nie jesteście miękkimi fajami i nie idziecie na łatwiznę. Aż dwa kombinezony czekają na was w jednym z pomieszczeń w biurach na zaporze Hoovera. Po wejściu do lokacji idziemy cały czas głównym korytarzem, trzy razy skręcając w prawo. Podążajcie moim śladem. Ostatecznie naszym oczom ukazuje się pomieszczenie oznaczone ostrzeżeniem o radioaktywnych materiałach wewnątrz. Pancerze znajdziemy w jednej ze skrzyni na jego końcu. Mam nadzieję, że chociaż kilku osobom się to przyda. To tyle. Dzięki za to, że wpadliście. Trzymajcie się. Cześć.